Hej, witam Was wszystkich serdecznie, z tej strony Awija w kolejnym odcinku z My Time at Portia. Wiem, że się na ostatnim odcinku nie nagrał głos, wiem, jestem na to strasznie wściekła, ponieważ 3 razy sprawdzałam, czy z moim programem wszystko działa, wcześniej wszystko działało, a tu znowu mój komputer po prostu postanowił sobie uciąć głos. I ja już nie wiem, co się dzieje, naprawdę nie wiem, co się dzieje, ponieważ na próbach, które robię, głos się nagrywa, ale kiedy już przychodzi do nagrywania filmiku, nagle ten głos znika i nie ma głosu z gry. Podgłośniłam teraz już naprawdę na fulla i mam nadzieję, że się nagra ten głos, będzie głośno. Ja później oczywiście to przyciszę, przynajmniej postaram się. Nie wiem, od czego to naprawdę zależy, ale mam nadzieję, że tym razem się uda. Dzisiaj, moi drodzy, na pewno skończymy sobie most i pomodlimy się o to, żebyśmy nie musieli jeszcze zaczynać naszej przygody z Didi Stopami, Didi Transportem tak naprawdę. Zaraz się wszystko okaże. A teraz no zaczynamy po prostu to wszystko. Tutaj od razu mamy jakąś świadomość z wykrzyknikiem. O, tutaj właśnie mamy ogłoszenie o tym, że dzisiaj w piątek i no dzisiaj w piątek i w sobotę, w tym tygodniu w piątek i w sobotę odbędzie się właśnie ten cały nasz konkurs, festiwal w łowieniu ryb, więc jeżeli chcemy wziąć w nim udział, to weźmy sobie wędkę i się zarejestrujmy. Okej, dobra. No i tutaj nam Dawa mówi, że ostatni sztorm zdemolował im tam troszkę farmę drzew bodajże, już nie pamiętam. Tak, że coś tam im zdemolował, żebyśmy przynieśli 5 desek. Oczywiście to postaramy się zrobić, tylko te deski najpierw będę musiała wstawić do zrobienia. Co też nie jest takie hop-siup. Okej. Tutaj właśnie już będziemy mogli sobie wziąć tą maszynę, którą, o, może nam się tutaj uda wcisnąć. I włączymy, niech się już nam robi ubranie, tyle ile go po prostu możemy wykonać. Tutaj oczywiście pozbieramy wszystkie surowce, które mamy. Okej. Będziemy oczywiście robić jeszcze tego Civil Cuttera, chyba to jest, nie jestem pewna. Ale to tutaj co nam tnie deski, <laughs> prostym językiem mówiąc. Będziemy na pewno to jeszcze robić, jeszcze jedno, żebyśmy mieli szybszą pracę. No i postaramy się jak najszybciej też zrobić, to chyba też to jest wstawione, jak najszybciej po prostu zrobić te lepsze po prostu piecyki. Ok, tutaj wszystko sobie powrzucamy, co tylko możemy. Posortujemy wszystko. No, co tutaj nie możemy. Nie możemy tego. To nam będzie potrzebne, to nam też będzie potrzebne. Kamień zostawimy na razie. Ok, już tutaj dodamy sobie ten most. Gdzie on jest? Tutaj jest. Zbudujmy sobie. Ok, raz. Ja dzisiaj nie lecę rano od razu po żadne... O, 4 minutki, po żadne tam zgłoszenie, nie zgłoszenie, jakby to zwał, tak zwał, ponieważ nie spieszy mi się aż tak, wolę najpierw ten most skończyć i zanieść wszystko jednocześnie, tak jak właśnie to zrobimy. Ok. Dobra. Zbierzemy, o, jak ten most się niesie. Ok, zbierzemy to wszystko i lecimy ten most tam postawić. I później pewnie będziemy musieli kogoś powiadomić, że zadanie zostało wykonane. Ok, lecimy. Później oczywiście zrobimy sobie pewnie jakieś tam, o, widzę Arlo, to przy okazji, mi się wydaje, że to jest, nie, to nie jest Arlo, przepraszam. Będzie jakiś ten Toddy, Tobi, Toddy, Toddy. Z rybakiem. Myślałam, że Arlo damy kolejny prezent. Ok. Jedna część mostu. Teraz to. I teraz to. No oczywiście przyjdziemy to sobie zwiedzić już w takim wolniejszym czasie, bo to jest taka wysepka. Tam też będziemy mieli bardzo fajne zadanko, ale nie ukrywam, że jedno z takich troszeczkę trudniejszych zadań. Wiem, co jeszcze możemy skoczyć sobie po datadyski do domu, bo na pewno nam będą potrzebne. O, i z Antonim musimy pogadać o tym moście, więc przy okazji zbierzemy sobie jakieś tam zadanko. Mogłam już wcześniej wziąć te dyski i byśmy teraz poszli po prostu tam przez to Boże, przez to centrum laboratorium, niech tak będzie. Zbierzemy sobie, ok, 4, 5. Tam z tymi deskami Dawa może sobie poczekać troszeczkę, one tam się muszą nam zrobić na spokojnie. O, co się tak zatrzymałaś? Stanęła i takie o. Znowu sobie po wodzie pobiegniemy, <laughs> ładne ślady zostawimy. Ok.
Dobra, porozmawiamy z Antonim. I dostaliśmy trochę pieniędzy. Na szczęście nie widzę tutaj żadnych tych poleceń, żadnych tych ogłoszeń z Didi stopami, więc jesteśmy uratowani. Tutaj nam chcemy talizmany, które są dosyć łatwe w zrobieniu. Zobaczymy, co jest. No tutaj rostnik, nie możemy na razie tego zrobić, coś śmieszniejsze, ale jest to najtańsze zadanie. I jeden tea-table. Ja myślę, że zrobimy to najdroższe zadanie. I ten tea-table możemy zrobić sobie chyba teraz po prostu pobiegniemy, go zrobimy. Tak mi się wydaje, że jesteśmy w stanie go zrobić. To byśmy już od razu zanieśli te zadania im. I jeżeli uda nam się to dzisiaj wszystko zrobić tutaj, to możemy iść pozbierać jakieś takie podstawowe surowce. No i oczywiście teraz zrobię to, co już jesteśmy w stanie zrobić, czyli powiększymy sobie tutaj nasze całe miejsce. Ja sobie to poprzenoszę poza odcinkiem, tak mi się wydaje, albo na sam koniec odcinka, ale jeszcze zobaczymy. A teraz miałem zrobić ten tea-table. Oczywiście ten work table możemy przynieść tylko u tych constructions. Tam CA and coś tam constructions. Tea table. O, i tak wyskoczyłam sobie z tym zadaniem, a potrzebne z niego są iron bary. No. No. Nie będę się wypowiadać na ten temat. No, wypadałoby teraz to zadanie sobie zlikwidować, ale likwidacją tego zadania trochę stracimy, więc ja myślę po prostu, żebyśmy nie tracili ani dnia, ani tam po prostu... Głównie chodzi mi o dzień i reputację, to no, postaram się kupić surowce, czyli ten iron bary tam u kogoś, nie wiem, wydaje mi się, że gdzieś tam możemy to kupić, no bo niestety, no troszeczkę taką lekką wtopę w tym momencie zaliczyłam i nie jesteśmy w stanie nie tego wykonać. A nie chciałabym teraz właśnie... Pierwsza sprawa, musimy zrobić sobie tam lepszą przepalarkę, a druga sprawa, że musimy iść do tych lepszych ruin, więc... O, dobra.
Tak, więc odkryliśmy. Nie, nie chcemy więcej. Jeszcze sobie z tobą porozmawiamy. Okej, Merlin tam jest, no da nam takie. Myślałam, naprawdę miałam taką nadzieję, że jednak jest to łatwe do zrobienia, ale nie jest. No moi drodzy, się okazuje, że taką małą pułapkę wpadliśmy. Czy bardziej ja wpadłam. Zobaczymy, czy tutaj na przykład jakieś dynamity. Stin ore to nie. Ty masz tutaj te bardziej podstawowe. O, widzicie, już się zmniejsza po troszeczku. Może w tych construction będą mieli. A może ty będziesz miał tea-table? Już byśmy od razu kupili, byśmy po prostu zanieśli. Ale widzę, że nie masz. Co to takie? Dream Lamp, jakieś łóżko szpitalne. Strasznie drogie rzeczy. Sprawdźmy jeszcze właśnie w tym construction. Cześć, oak. O, bodajże jutro będzie ta świneczka miała urodzinki, więc postaramy się dać jej prezent. Jeszcze nie wiem, co ona lubi, ale coś na pewno wymyślimy. Czy ja wymyślę w sumie z pomocą tam Wikipedii. Tutaj możemy właśnie przenosić te rzeczy i ja sobie teraz to przeniosę już jak przy okazji weszliśmy. A nie, to nie, domu nie chcę przenosić. Dom będziemy chcieli do tyłu cofnąć, ale to na razie. Musimy tam pozbierać rzeczy. A, okej. Myślicie, że tutaj będzie dobrze? A jeszcze ten Assemble Station też tutaj troszeczkę przesuniemy. Dobra, myślę, że wstępnie to będzie ok. Kasa. Najpierw ten work table. Ja sobie zapiszę tutaj partsów 2000 i 20 desek. Żebyśmy mogli to zrobić, bo będzie nam to na pewno potrzebne. Ok. Dobra. Ale tutaj to, co kojarzę jeszcze. O, tutaj jest sklep, tylko tutaj też nie za wiele zdziałamy, więc no niestety mój plan z kupieniem sobie surowców nie wypalił. No i w następnych odcinkach na pewno udamy się do tej lepszej po prostu kopalni. Jestem tego w tym momencie już pewna.
Ale na razie pozbierajmy to, co tutaj mamy. I nie mamy zbytnio w tym momencie zadań, oprócz tego właśnie zniesienia tych desek, które zaniesiemy pewnie później. To skoczymy sobie jeszcze tutaj do tej kopalni i zbierzemy sobie trochę surowców, bo się już nam powoli kończy. Teraz nam się na chwileczkę uspokoiła ta rozgrywka, ale uwierzcie mi, kiedy zaczną się po prostu Didi stopy, będziemy latać cały czas w kółko i próbować to wykonać na pewno, więc wtedy już będzie taka szybka i bardzo zabiegana rozrywka. Na razie jesteśmy jeszcze powiedzmy w takim położeniu, w którym ja już wiem, co się po prostu stanie. Też nam troszkę przyszło, burmistrz powiedział, co się będzie działo w najbliższym czasie, aczkolwiek no jednak osoby, które w to nie grały, jeszcze nie wiedzą, co to znaczy. Ja już się trochę przygotowywuję, wiem, że już trzeba robić zapasy i gromadzić tego naprawdę sporo. No, ale jednak wiem, że mimo nawet jakie by się zapasy nie zrobiło, na początku nie zrobi się ich naprawdę jakichś fantastycznych. No i na pewno się będzie poświęcało tym stopom cały swój czas i będzie się tutaj... O, nie mam żadnych reliktów w pobliżu. Będzie się to próbowało zrobić, ponieważ jednak 1500 za zrobienie zadanka jest to jakaś tam spora kwota, a poza tym do tego idą punkty sławy, a nie jestem pewna, możecie mnie poprawić, wydaje mi się, że te punkty sławy z właśnie tego, co się robi dla burmistrza i dla tego Commerce Guild, to są po prostu lepsze, więcej warte, nie jestem pewna. Tam może gdzieś piszę, ile punktów się za co dostaje, ale ja jak zwykle to pomijam i nie czytam. No z tego, co ja wiem po swoim doświadczeniu, jeżeli zrezygnujemy z nie pamiętam czego, z zadanka właśnie, tak jak ja przyjęłam, mam ochotę z niego zrezygnować, to niestety stracimy po prostu relację z kilkoma osobami, co no nie ukrywam, że jednak nie jest zbytnio korzystne dla nas. Tak to bym chętnie pewnie to <laughs> odwołała w tym momencie. No ale no cóż, no po prostu jesteśmy jak zwykle, <laughs> jak ja w to zaliczam i jesteśmy uziemieni. Może w następnym odcinku pójdę po prostu udostępnić tam sobie lepszą kopalnię, albo nawet może dzisiaj pójdziemy jeszcze. Jak się teraz zaczęłam po prostu nad tym zastanawiać, ale z drugiej strony nie mamy nawet jeszcze zrobionych tego lepszej przepalarki. Więc odblokowanie teraz surowców nam nic nie da kompletnie, a tylko zrobimy to.
O, patrzcie, nic. To się jak zawsze zwiedzi na sam dół, to nic nie ma. Praktycznie nic, bo jest jedna rzecz, którą można znaleźć na samym dole. Ale to myślę, że się kiedyś ze mną przekonacie po prostu. O, patrzcie, jest to jeden z tych momentów, w których ja wyleciałam. Co zazwyczaj mi się nie udaje. Okej, gdzieś sobie spróbujemy pokopać. O, tutaj możemy spróbować. Nie wiem, czy dzisiaj muzyki czasem nie macie za głośno. Ale no wiecie, ja na razie eksperymentuję z tym nagrywaniem i jeszcze nie czaję bazy we wszystkim. Jeszcze nie wiem na przykład, jakie ustawienia są dobre, jakie są złe. Ale z czasem myślę, że się tego trochę nauczę i patrzcie, ile tu jest reliktów. Normalnie masa tego jest. Okej. No i mamy już old partsy. O, tutaj od razu kolejne. Halo, a, nie wyłączyłam sobie tego. Kolejna skrzynka. Nie ukrywam, że ten silniczek by mi się przydał dosyć mocno. To jakieś mamy dwa przy sobie. Może do nich się dokopiemy. No, w tych ruinach można by siedzieć i siedzieć i siedzieć tak naprawdę. Kolejna skrzynka. Jakieś tam części, nie części. Gdzie mamy? Tu mamy jakiś jeden z bliższych punktów. Chyba właśnie w tym momencie znalazłam się w takim miejscu, gdzie wszędzie są relikty dookoła. No i kolejna skrzyneczka. No, moglibyście dać ten silniczek. Nie byłabym zła na pewno. Wręcz bym się cieszyła z tego powodu, ale no niestety nie widzę tego silnika. Teraz właśnie kupimy też trochę tego kamienia, bo wcześniej zazwyczaj się pilnowałam, żeby kopać jakieś te rudy. Ale potrzebny nam jest ten kamień na to? Jakaś część słońca. Ale potrzebny nam jest po prostu ten kamień na cegły, więc dwie po prostu, jak to są? Chciałam powiedzieć coś mądrego, ale się nie udało. Co to było? A, to był nasz kask. Ja już tak przeraziłam. Co się stało? Co my odkryliśmy? A to niestety tylko nasz kask.
Nie mamy staminy, ale to już zaraz sobie dodamy trochę staminy i widzę, że już jest 20 w grze, a my cały dzień tylko i wyłącznie kopiemy. No jeszcze przy okazji zrobiliśmy jedną pożyteczną rzecz, jaką jest ostatni ten będzie. Może ostatni, mam nadzieję, że ostatni. Pożyteczną rzecz, jaką było skończenie tego mostu. Okej, kop, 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 chop, chop, chop. Ach, niestety kolejna skrzynka. Znaczy gdzieś jakiś blisko? Dobra, ostatni, to już naprawdę obiecuję. Czasem doładujemy jeden raz mleko. Bo jeszcze jedno będziemy musieli nawet doładować. Okej, no niestety nie udało nam się zdobyć tego silnika. To jest dosyć smutne, bo no, będzie nam naprawdę przydatny. Z tego co pamiętam, można zrobić 5 tych DD transportów. Na pewno któryś nam podradnie Higgins. To jest po prostu 100% pewności, bo no, to jest taka osoba, która wszystko kradnie. Nieważne gdzie, co, jak, zawsze ci ukradnie zadanie. Mógł wziąć to zadanie, którego my nie mogliśmy zrobić i może wtedy byśmy... A ja bym go głupio nie brała, ale no niestety. Ja się przestraszam. Gdzie mi zniknął kilowa? Okej, czekajcie, musimy porozkładać te rzeczy, bo nam się już nie mieszczą. Też na pewno będziemy musieli trochę pozabijać naszych słodkich lam dla futra, albo po prostu coś po prostu. To nam na pewno będzie, brązy są nam na pewno potrzebne właśnie do tego industrial. Okej, tu robię to. Kolejne. Nie mamy nawet czym już do pieca podrzucić, więc jeszcze będę musiała szybko skoczyć. Szybko skoczyć tutaj gdzieś jakieś drzewka pościnać. Niestety zrobimy na razie tylko 3, a potrzebne nam jeszcze będą 2, więc może rzeczywiście w następnym odcinku uda nam się zrobić to zadanie, które przez przypadek, które wzięłam po prostu nieświadomie, nie wiedząc, że nie jesteśmy w stanie po prostu go wykonać. Jakieś krzaczki, troszkę tego, chociaż trochę, tak żeby nam starczyło dzisiaj do tej dostania tego. I no, jeszcze na razie mamy trochę tego mleka, to może niepotrzebne tak nam bardzo, ale na pewno gdzieś będę musiała albo w tym, albo w następnym odcinku to mleko zdobyć. Wiecie, zawsze lepiej mieć więcej, bo czasami teraz mam, akurat dzisiaj mam czas na to, żeby to mleko zdobyć, a kiedyś mogę nie mieć czasu, nie mieć po prostu godziny, w której będę rzucała sobie do krówek przebiegających przez ekran. Więc myślę, że następny odcinek po prostu zaczniemy od zbierania mleka. Ewentualnie, jeżeli będzie jakaś scenka, to zaczniemy scenką, ja pójdę zbierać mleko i się gdzieś tam będziemy widzieć przy okazji. A, jeszcze jedno uderzenie. Albo ewentualnie skończymy zaraz na ranczu i ja się po prostu zastanawiam, bo teoretycznie bezpieczniejsze jest położenie się spać i żeby się wszystko zapisało, bo nie daj Boże gdzieś tam się kliknie, nie kliknie i cały save przepadnie. Co było już nieraz u mnie testowane po prostu. Ale z drugiej strony no wygodniej jest po prostu zakończyć dzień tym rzucaniem lassa do krów, niż po prostu na początku dnia lecieć prosto tam na rancho. Więc to jest taka troszeczkę taki mały dylemat. No ale myślę, że jednak zaczniemy, bo nie chciałabym, żeby ten dzień nam przepadł i gdzieś tam mi się usunął przez przypadek. Okej, tutaj wszystko podłożymy. Tutaj jeszcze dodamy do robienia się jeszcze jedną, jeszcze jedna nam po prostu jedna ostatnia będzie nam potrzebna, więc tak w następnym odcinku pójdziemy na pewno, już jestem tego pewna, zebrać, no niestety zapłacić pieniądze na to, żeby zebrać trochę surowców. Ten Didi Stop, jeszcze będziemy musieli zebrać te pieniądze na ulepszenie sobie tego stolika i tam będzie nam potrzebne 20 desek, więc później od razu weźmiemy, włożymy te deski do robienia. A tutaj, no to tego katera będziemy musieli zrobić i grill też by nam się przydał, na pewno, bo będziemy, chociaż nie, grill nam się nie przydał, przyda nam się mikser, w którym będziemy robić nawozy bodajże, ale to dopiero jak go odkryjemy. Dobrze, to będziemy musieli marble planki zrobić i 5 bronze barów, więc myślę, że na pewno nam się to uda, te marble planki też zrobimy. A co nam było potrzebne do tego? 5 bricków i dwa, więc to na pewno jestem w stanie teraz zrobić i będziemy mogli sobie przyspieszyć trochę produkcję. Posortujemy wszystko. No, miejsce też nam się kończy, to nie ukrywam. A to sobie zostawimy.
Tutaj tego bodajże dwa nam były właśnie potrzebne. Okej. Jakieś to. No już tego miejsca powiedzmy, że tak prawie nic. A jeszcze te cegły. Shift. Ten z cegieł. Ja myślę, że możemy sobie to w tą stronę ustawić i to też przeniesiemy. Nawet możemy jeszcze o troszeczkę w bok. O. Ok, i tutaj wrzucimy. Co chciałam? Deski chciałam. Nie, marble planki chciałam. To chciałam. Ale widać, oczywiście brakuje nam jednego, więc skoczymy jeszcze. Może nam się uda go donieść, jestem nawet pewna, że się powinno udać, ale wiecie, znacie mnie. Jeszcze po drodze oczywiście drzewo zetnę, te krzaczki, ponieważ kończy nam się już to drewno i też w następnym odcinku myślę, że też się udamy na tą wyspę. Przy okazji zwiedzimy sobie za dnia tą wyspę. No i pościnam tam drewna. Okej. Lecimy. No niestety drewno jest surowcem, który cały czas się kończy, tak? Na przykład zbieramy sobie inne surowce i one mniej więcej powiedzmy, że nam trochę zostają. To drewno nam nigdy nie zostanie i ono cały czas się zużywa. No nie, no. Możecie mnie powiesić. Teraz to już na pewno nie zdążę tego przynieść przynajmniej. Chyba zły kamyczek wzięłam. Rozwaliłam. No biegnij, żeż postacie jedno. Trzy. Dobra, teraz już na pewno zdobyłam. I lecimy szybciutko, żebyśmy jeszcze mogli tam dołożyć to jedno, żeby się nam zrobiło. Ale chyba się nam uda. No dawaj. Przy okazji nie wiem, czy nie będziemy mogli jeszcze jednego tego zrobić. No jeszcze musi oczywiście zebrać. Okej, dobra. To nam się jedno zrobi. A czy to możemy? Nie, zabraknie nam jednego. Już chyba stąd nie wydobędziemy jednego. No i dobra, nawet nie ma co już wchodzić do domu, bo właśnie lecimy położyć się spać na podłodze.
Okej, wstaniemy sobie. No i moi drodzy, chciałabym wam naprawdę podziękować za dzisiejszy odcinek. No, udało nam się nareszcie skończyć ten most i ruszyć dalej z fabułą. Mam nadzieję, że uda nam się też przyszykować trochę surowców przed następnymi zdarzeniami, jakimi będą na pewno Didi Stopy i Didi Transporty. No i wiem, że na razie te odcinki mogą nie być jakieś takie bardzo ciekawe, bo chodzimy tylko i zbieramy sobie rzeczy, ale obiecuję, że już za niedługo będzie naprawdę ciekawe i też zbliżają nam się festiwale. No i oczywiście tutaj dzisiaj, czyli dzisiaj w następnym odcinku będziemy mieli urodziny tej świnki fajnej. Ja chyba zacznę następny odcinek po prostu od rancha, gdzie tam spróbuję trochę uzbierać mleka i w sumie też trochę futra, które będzie potrzebne nam do naszych ubrań, które będzie potrzebne nam do Didi Transportów. Więc chciałabym Wam naprawdę podziękować za dzisiejszy odcinek. Jeżeli nie oglądaliście poprzednich, to zapraszam, zachęcam do subskrypcji. No i dziękuję Wam wszystkim za to, że jesteście ze mną, za to, że mnie wspieracie, za wszystkie komentarze. No i do zobaczenia. Pa, pa!